Serdecznie witam na kanale matspot. W tym odcinku będziemy mówić o nierównościach kwadratowych i będzie to już drugi poziom z tego tematu, taki trochę rozszerzony poziom. W całym filmie rozwiążemy cztery takie przykłady, a rozpoczynamy od przykładu A. Tutaj są nawiasy i te x są tutaj nie po tej stronie, co trzeba. Zacznijmy od tego, że tutaj te nawiasy wymnażamy w taki sposób. Tą trójkę trzeba sobie zostawić na początku bez zmian i w nawiasie wpisać to, co wyjdzie z wymnażania tych dwóch nawiasów. Czyli tak, najpierw wymnażamy jedynkę razy x, to jest x, potem jedynkę razy dodatnią dwójkę to jest plus 2, teraz ujemnego x wymnażam razy x, to jest minus x kwadrat i ujemnego x mnożę razy dodatnie 2, z tego jest minus 2x. Tutaj zamykam nawias, to przepisuję bez zmian. Teraz tą trójkę wymnażam razy cały ten nawias, 3 razy x to jest 3x, 3 razy dodatnie 2 to jest plus 6, 3 razy ujemny x kwadrat to jest minus 3x kwadrat, 3 razy ujemne 2x to jest minus 6x. No i tutaj mogę sobie od razu tego x przenieść na drugą stronę, to będzie ujemny x i tego x kwadrat też przeniosę, to będzie dodatni x kwadrat i to wszystko jest mniejsze od zera. Redukuję teraz x kwadrat na początek. Minus 3x kwadrat i plus x kwadrat, to z tego jest minus 2x kwadrat. Same x, 3x minus 6x to jest minus 3x i minus jeszcze 1x to jest minus 4x. I wyrazy wolne bez x to jest tylko szóstka, przepisuję plus 6. Tutaj mogę sobie rachunki trochę usprawnić, mogę sobie wszystko podzielić przez 2. Tu będzie minus x kwadrat, tu będzie minus 2x i będzie jeszcze plus 3. Mam już uporządkowany trójmian kwadratowy, w takim razie ustalam współczynniki. Liczę deltę, b do kwadratu to jest minus dwójka podniesiona do kwadratu, minus 4 razy a, czyli minus 4 razy minus 1 i jeszcze razy c, to jeszcze razy 3. Wychodzi z tego 4 spotęgowania, tutaj będzie plus, bo są dwa minusy i razem będzie z tego 12. Delta wychodzi 16, zatem pierwiastek z delty to będzie 4, można liczyć x1 i x2. Minus b, czyli b ze zmienionym znakiem, to będzie dwójka, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 4, a na dole 2 razy a, czyli 2 razy minus 1. U góry minus 2, na dole minus 2. Zatem wychodzi nam, że x1 jest równe 1, teraz x2, tutaj będzie znowu dwójka u góry, ale plus pierwiastek z delty, czyli plus 4. Na dole 2 razy minus 1, dostajemy z tego u góry szóstkę, na dole minus dwójkę. Ostatecznie z tego jest wynik minus 3. Zaznaczamy te x1 i x2 na osi liczbowej, minus trójka tutaj, jedynka tutaj. Parabola, współczynnik a jest równy minus 1, więc parabola będzie mieć ramiona skierowane w dół. A nas interesuje, kiedy to jest mniejsze od zera. Mniejsze od zera jest tutaj i tutaj. Zatem będą tutaj dwa przedziały. X będzie należał do przedziału od minus nieskończoności do minus trójki. Tutaj przedział otwarty i drugi przedział to będzie przedział od jedynki do plus nieskończoności, przedział otwarty.
Przykład B wygląda w ten sposób. Tutaj mamy wzory skróconego mnożenia, będziemy korzystali z takich wzorów i działamy tak. Ta trójka znowu zostaje przed nawiasem bez żadnych zmian, a w nawiasie wpisujemy to, co wyjdzie z wzoru skróconego mnożenia, czyli będzie tak. Najpierw ten x podnosi się do kwadratu, potem tego x i dwójkę się wymnaża, x razy 2 to jest 2x, ale trzeba to podwoić, więc będzie plus 4x. I na koniec dwójka podniesiona do kwadratu daje nam to czwórkę. I tutaj nawias zamykamy. Czyli zrobiliśmy sam wzór skróconego mnożenia. Tutaj z tym minusem będzie podobnie jak z tą trójką. Minusa przepiszę, a w nawiasie wpiszę to, co mi wyjdzie z tego drugiego wzoru skróconego mnożenia. Będzie tak. X podnoszę do kwadratu, to jest x kwadrat. Potem x razy trójkę wymnażam, to są 3x i to muszę podwoić. Z minusem to będzie 6x i jeszcze 3 do kwadratu da nam wynik 9. Załatwiliśmy teraz wzory skróconego mnożenia, teraz załatwiamy nawiasy. Trójkę mnożymy razy x kwadrat, to jest 3x kwadrat. Trójkę mnożymy razy 4x, to będzie 12x. I trójkę mnożymy razy 4, to będzie plus 12. A po tej stronie ten minus pozmienia mi znaki. Będzie minus x kwadrat, będzie plus 6x i będzie minus 9. Czyli nie mam wzorów, nie mam nawiasów, to teraz wszystko przerzucam na jedną stronę. To tutaj mi się nie zmienia, tego x będę miał teraz dodatniego, tego x kwadrat, te 6x będę miał ujemne i dziewiątkę będę miał dodatnią. I to wszystko jest mniejsze od zera. Redukuję x kwadrat, tu mam 3x kwadrat, tu mam 1x kwadrat, razem to są 4x kwadrat. Pojedyncze x, 12x minus 6x to jest na plusie 6x i 12 dodać 9 to jest 21. Ustalamy współczynniki a, b i c i liczymy deltę. B do kwadratu, czyli 6 do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli razy 4 i jeszcze razy 21, czyli razy c. Z tego dostajemy 36 spotęgowania, odjąć 4 razy 4 razy 21 to będzie 336, czyli ostatecznie delta wychodzi minus 300, to jest ujemna delta, to znaczy, że ta parabola nigdzie się nie przecina z osią x-ów. Rysujemy w takim razie oś liczbową. Na osi liczbowej nie ma co zaznaczać. Nasza parabola, patrzymy tutaj na to równanie, ta parabola ma ramiona skierowane w górę, więc ta parabola będzie biegła jakoś w ten sposób i nigdzie nie przetnie osi x-ów, bo nie ma pierwiastków żadnych, bo delta była ujemna. No i nas by interesowało, patrząc na ten znak, nas interesuje, kiedy ta parabola jest mniejsza od zera, a ona mniejsza od zera to nie jest nigdzie. Zatem brak rozwiązań, x należy do zbioru pustego. Przykład C wygląda w ten sposób. Tutaj też będą wzory skróconego mnożenia, jak widać. Tutaj jest wzór i tutaj jest wzór, ale najpierw mamy inny problem tutaj. Najpierw musimy się pozbyć tych kresek ułamkowych. I żeby to zrobić, to trzeba sobie tutaj wszystko wymnożyć razy wspólny mianownik tych wszystkich ułamków, które tutaj są, czyli mnożymy wszystko razy 6. I to mnożenie razy 6 będzie się odbywało w trzech miejscach. Tutaj będzie razy 6, Na tej kresce ułamkowej będzie razy 6. No i jeszcze to muszę też pomnożyć razy 6. Tutaj mi się skróci szóstka z dwójką. Zostanie mi trójka przed nawiasem, a w nawiasie to ja już sobie mogę liczyć tutaj ze wzoru skróconego mnożenia. X do kwadratu to będzie x do kwadratu, znak minus stąd, potem podwojony iloczyn. Iloczyn to jest 2x, a jak go podwoimy, to będzie 4x i na koniec 2 do kwadratu, czyli 4. Tak wygląda to, co zostanie z pierwszego ułamka. Tutaj szóstka i trójka mi się skracają, zostaje mi dwójka przed nawiasem, a w nawiasie to, co wyjdzie ze wzoru. To jest wzór na różnicę kwadratów, czyli ten wzór. I z tego nam wyjdzie x do kwadratu, odjąć 3 do kwadratu, czyli odjąć 9. Tak to będzie wyglądało. A po tej stronie tutaj chwilę muszę sobie zamienić ten ułamek na ułamek niewłaściwy. Ja to napiszę, że to będzie 6 razy szóstka na dole, 3 razy 6 18 i 1 to jest 19 szóstych. Szóstka z szóstką mi się skrócą. Ostatecznie tutaj będę mieć 19. Tutaj wymnażam nawiasy 3 razy x kwadrat to jest 3x kwadrat, 3 razy minus 4x to jest minus 12x i 3 razy 4 to jest 12. Tutaj ujemna dwójka razy x kwadrat to jest minus 2x kwadrat, ujemna dwójka razy ujemna dziewiątka to będzie plus 18 i tutaj z tego dostałem dziewiętnastkę, ja ją sobie teraz przeniosę, to będzie ujemna dziewiętnastka i to wszystko ma być większe od zera. Redukuję x kwadrat na początek, z tego dostanę x do kwadratu. Zwykłe x to jest minus 12x. 12 i 18 to jest 30 i minus 19 to będzie 11 na plusie. Dostaję taki trójmian kwadratowy, współczynniki a jest równe 1, b jest równe minus 12, c jest równe 11. Liczę deltę, czyli b do kwadratu minus 12 do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli razy 1 i jeszcze razy c, czyli razy 11. Minus 12 do kwadratu to jest 144, a tutaj z tego mnożenia wyjdzie 44, zatem wychodzi nam fajna delta, z tego wychodzi 100. Zatem pierwiastek z delty to będzie 10 i można liczyć x1 i x2. X1 minus b to będzie 12 po zmianie znaku przy b, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 10, a na dole 2 razy a, czyli 2 razy 1 to jest 2. 12 minus 10 to jest 2, na dole dwójka, z tego wychodzi ostatecznie 1. Teraz liczymy x2, minus b to b ze zmienionym znakiem, czyli 12 ciągle. Dodać pierwiastek z delty, czyli dodać 10, a na dole dwójka ponownie. U góry dodajemy, na dole nie zmieniamy i z tego ostatecznie wychodzi 11. To jest nasze x1 i x2. Możemy rysować oś liczbową. Na osi zaznaczamy te pierwiastki, jedynkę i jedenastkę. Patrzymy, w którą stronę idą ramiona paraboli. Tutaj widzimy, że współczynnik a jest dodatni, czyli ramiona idą w górę. Parabola wygląda tak. Będą dwa przedziały. Od minus nieskończoności do jedynki i od jedenastki do plus nieskończoności. Koniec przykładu C.
I ostatni przykład D w tym filmie. Mamy tutaj sporo ułamków, więc od tych ułamków znowu zaczniemy. Trzeba będzie tutaj mnożyć. Będziemy mnożyli razy wspólny mianownik wszystkich ułamków, jakie tutaj mamy. Wspólnym mianownikiem będzie 12. I tym razem tą dwunastkę musimy ją pomnożyć 4 razy. Na tej pierwszej kresce ułamkowej będzie razy 12, na drugiej kresce ułamkowej będzie razy 12, dwójkę też trzeba pomnożyć razy 12 i ten ostatni ułamek tutaj u góry razy 12. Tutaj mi się skraca, tu jest 1, tu jest 4, zostaje mi czwórka przed nawiasem, a te nawiasy to już skorzystamy z wzoru, z takiego wzoru na różnicę kwadratów, z tego wyjdzie x do kwadratu odjąć 4, bo dwójka do kwadratu. Dam ten minus stąd i skracam 12 i 4 skracam, tu jest 1, tu jest 3, czyli trójkę mam przed nawiasem, a w nawiasie tutaj będę dawał to, co mi wyjdzie z wzoru kolejnego, z tego wzoru na kwadrat różnicy. Ten wzór działa tak, że x podnosimy do kwadratu, potem będzie minus, x razy 3 mnożę, to jest 3x, ale ja to muszę podwoić, więc będzie 6x. I na koniec jeszcze trójka do kwadratu to będzie 9. Koniec z tego działania. Teraz tutaj mniejsze bądź równe, 12 razy 2 wymnażam, to będzie 24. Przepisuję minusa, a tutaj dwunastka z dwunastką mi się skracają, tu jest 1 i tu jest 1, więc tutaj już mi nic nie zostanie, żadna liczba, będzie od razu nawias, a w tym nawiasie wpiszę to, co mi wyjdzie tutaj z mnożenia między tymi dwoma nawiasami, czyli mnożę x razy x, to jest x kwadrat, mnożę x razy ujemne 25, to jest minus 25x, mnożę ujemną trójkę razy x, to będą minus 3x i jeszcze mnożę ujemne 3 razy ujemne 25, to jest na plusie 75. Załatwione kreski ułamkowe, załatwione wzory, teraz załatwiamy nawiasy. 4 razy x do kwadratu to jest 4x kwadrat, 4 razy minus 4 to jest minus 16, tutaj ujemna trójka razy x kwadrat to jest minus 3x kwadrat, ujemna trójka razy ujemne 6x to jest plus 18x i jest jeszcze ujemna trójka razy dodatnie 9 to jest minus 27. Po tej stronie 24 się przepisuje, a tutaj wszystkie znaki będę zmieniał. Będzie ujemny x kwadrat teraz, będzie dodatnie 25x, będzie dodatnie 3x i będzie ujemne 75. No to teraz muszę jeszcze wszystko sobie przerzucić na lewą stronę, tak żeby tutaj zostało 0, ale najpierw to, co miałem tutaj, przepisuję. 24 się przenosi, to będzie ujemne 24. Ujemny x się przenosi, będzie dodatni. Ten x kwadrat to będzie ujemne 25x, będzie ujemne 3x i będzie dodatnie 75. I to wszystko jest mniejsze albo równe 0. Redukujemy x kwadrat najpierw. 4 minus 3 to 1 i jeszcze 1 to są 2x kwadrat. Zwykłe x mam tutaj, tutaj i tutaj. Tutaj mam minus 28 plus 18 to będzie minus 10x.
I zostają jeszcze mi same liczby, minus 16 i minus 27 to jest minus 43 i minus 24 to jest minus 67, plus 75 to będzie na plusie 8. I to jest mniejsze bądź równe 0. Ponownie jak w którymś tam wcześniejszym przykładzie podzielę sobie przez 2, bo tutaj mam takie fajne liczby, z tego wyjdzie x do kwadratu, wyjdzie minus 5x i wyjdzie plus 4. To jest mniejsze albo równe 0. No i to co najgorsze to już chyba teraz za nami. Liczymy deltę x1 i x2, ale najpierw trzeba ustalić współczynniki. A jest równe 1, b jest równe minus 5 i c jest równe 4. Delta to będzie w takim razie minus piątka podniesiona do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli 4 razy 1 i jeszcze razy c, czyli razy 4. Minus 5 do kwadratu daje nam 25, a z tego mnożenia wyjdzie minus 16. Zatem delta jest równa 9, a pierwiastek z delty będzie równy 3. Zatem x1 to jest minus b, czyli b ze zmienionym znakiem to jest piątka, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 3, a na dole 2 razy a, czyli 2 razy 1. 5 odjąć 3 to jest 2, 2 razy 1 to jest 2 i z tego wychodzi nam jedynka, to jest nasz pierwszy pierwiastek, a teraz drugi pierwiastek, minus b, czyli znowu piątka, dodać pierwiastek z delty, czyli dodać 3 tym razem, na dole dwójka. To jest 8 dzielone na 2, czyli 4. Można w takim razie rysować oś liczbową. Na osi zaznaczamy jedynkę i czwórkę i patrzymy teraz parabola, w którą stronę będzie mieć skierowane ramiona. Współczynnik a jest dodatni, czyli ramiona są skierowane w górę. A nas interesuje, kiedy to będzie mniejsze albo równe 0. Ta parabola jest mniejsza od 0 tutaj, no a równa jest tutaj w tych miejscach, więc tutaj będziemy mieć domknięte przedziały, a dokładnie to będzie jeden przedział, ponieważ patrzymy na to, co jest na dole. Na dole to będzie ten kawałek, czyli przedział domknięty od jedynki aż do czwórki. I to już wszystko w tym odcinku. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.